Okej, bardzo dziękuję. Dzień dobry Państwu. Może na początku taka drobna uwaga wstępna, że no będę tu się wypowiadał o kulturze azjatyckiej, kulturze chińskiej. No nie jestem sinologiem, także jeżeli mamy takiego na sali, to będę wdzięczny za podzielenie się być może jakimiś kontekstami, których nie wziąłem pod uwagę w sekcji pytań. Sifu, czyli gra, gra brawler, gra sztuk walki francuskiego studia Sloclap. To, że to studio jest francuskie, będzie w późniejszej części prezentacji dosyć istotne. No i na początku, żebyśmy byli wszyscy na tym samym poziomie wiedzy, no to opiszę pokrótce, na czym Sifu polega. Tak jak już powiedziałem, jest to gra sztuk walk, w której nasz główny bohater mści się za śmierć swojego ojca, tytułowego Sifu, który został zabity przez Yanga i jego popleczników, kiedy nasz bohater był jeszcze dzieckiem. Yang zabił naszego ojca, nas też zostawił na śmierć, ale dzięki magicznemu amuletowi, który ma moc przywoływania, przywracania do życia, nasz bohater nie umarł i po ośmiu latach treningu wyrusza, aby no właśnie zemścić się na wszystkich poplecznikach Yanga i na końcu, żeby zadać ten śmiertelny cios samemu oprawcy swojego ojca. Aby dotrzeć do Yanga, trzeba najpierw pokonać no właśnie tych pomniejszych bossów, którzy są finałowymi przeciwnikami na czterech poprzedzających finałową arenach czy, czy też poziomach. Rozgrywkę Sifu możecie Państwo widzieć teraz na ekranie. Bardzo ważną, bardzo ważną mechaniką i ważnym elementem mojej interpretacji będzie zawarta w Sifu mechanika umierania i starzenia się. Tak jak powiedziałem, bohater posiada ten magiczny amulet, magiczny talizman, który umożliwia mu przywrócenie się do życia po tym, gdy został on zabity czy pokonany. Tutaj właśnie Państwo widzą ten ekran, który pojawia się po tym, jak nasz bohater zostanie zabity. Możemy tu wykupić czy nauczyć się nowych umiejętności, a także przywrócić się do życia, z tym, że no właśnie nasz wiek zwiększa się. Każda śmierć powoduje to, że nasz bohater starzeje się. Także jeżeli w finale gry, jeżeli gramy nieumiejętnie bądź byliśmy nieuważni, będziemy grać już jako starzec. Te wizualne elementy, takie jak broda czy siwe włosy, stają się bardzo widoczne. No i sam bohater zmienia też swój styl walki, zadaje większe obrażenia, ale jest mniej żywotny, im starszy jest. No i właśnie, zaczynając od tego, od tą interpretację właśnie od tego elementu starzenia się i umierania. Doświadczenie Sifu Jest doświadczeniem, w którym poznajemy mechanikę gry i niejako uczymy się tej sztuki walki, oczywiście w wersji growej, ludycznej, komputerowej, ale stajemy się w niej coraz lepsi razem z naszym bohaterem. To umieranie, to powtarzanie kolejnych poziomów jest taką formą treningu. To jest jedna z takich moich głównych, głównych tez, że gracz uczy się systemu gry wraz ze starzeniem się bohatera i jej powtarzaniem. To starzenie jest takim wizualnym symbolem doświadczenia i umiejętności, jakie gracz nabiera, jakie nabiera też bohater, no ale właśnie tego jego treningu czy przyswajania tych umiejętności sztuk walki. To jest też element, który pojawia się w wielu esejach na temat gry Sifu, też takich, które można zaliczyć pod New Game Journalism. Przykładem jest esej, który się ukazał na kanale Filmoter, który opisuje to, jak właśnie uczenie się mechanik Sifu pozwoliło mu poradzić sobie z taką własną przywarą, że ma bardzo słomiany zapał i bardzo łatwo rzuca rzeczy, które postanowił, że się nauczy. No, nauczył się dobrze Sifu, ta gra zachęciła go do, do tej nauki i powiedział, że miało to bardzo dobry wpływ na jego dalsze, na jego dalsze życie, przynajmniej tak twierdzi. Same etapy też są zaprojektowane pod, pod powtarzanie ich, to znaczy pojawiają się w nich takie rzeczy jak na przykład przeciwnicy atakujący nas zza rogów, których, no, o których położeniu będziemy wiedzieć tylko jeżeli ten etap powtórzymy. Także tutaj ponownie to powtarzanie, uczenie się, ten trening, no bardzo w Sifu jest ważny. Ale oprócz tego, że no właśnie gracz uczy się sztuki walki w komputerze, uczy się mechaniki gry, jest to jakoś wizualnie zmetaforyzowane. Drugą taką moją tezą na temat tej gry, że wraz z graniem w nią, wraz z poznawaniem tej historii i coraz głębszego wgłębiania się w sztukę kung fu, chociaż o tej samej nazwie też trochę powiem później, gracz zdobywa także pewnego rodzaju wiedzę moralną. I o co mi chodzi? Po pokonaniu Yanga, po zabiciu go i po tak naprawdę przejściu gry nie zobaczymy napisów końcowych, ale taki bardzo enigmatyczny symbol, któremu towarzyszy cytat. Ten, który włada kung fu i wudę, pokazuje przeciwnikowi, że może go złamać. Uderza jak błyskawica, a przeciwnik nie chce już walczyć. No i ten enigmatyczny cytat oraz grafika wskazuje graczowi alternatywną ścieżkę przejścia gry. Ścieżkę gry, która nie polega na zabijaniu wrogów, o których wraz z powtarzaniem poziomów i znajdywaniem różnych środowiskowych informacji, no okazuje się, że Wcale nie są oni tak okropnymi ludźmi, jak nam się na początku wydawało, a sama zbrodnia Yanga miała no, być może powody prywatne, które mogły ją usprawiedliwiać. I wraz z zdobywaniem tej wiedzy zaczynamy wpadać na pomysł, że być może przeciwników można by było oszczędzić. I faktycznie Sifu pozwala nam wszystkich przeciwników, wszystkich tych bossów oszczędzić, pozwala ich, im nie zadać tego ostatecznego ciosu. I tutaj chciałem Państwu też pokazać, że oprócz takiego prostego wyboru na koniec, to ma to takie głębokie konsekwencje gameplayowe, to znaczy walka pod zabicie przeciwnika, pod zabicie bossa w Sifu wygląda praktycznie zupełnie inaczej niż walka pod jego oszczędzenie. Ten biały pasek na środku ekranu to jest zdrowie przeciwnika, który w takiej tradycyjnej walce nastawionej na ten śmiertelny cios staramy się zbić. Natomiast tutaj pokazuję walkę, w której próbuję tego bossa oszczędzić i zwróćcie Państwo uwagę, że walczę zupełnie inaczej. O wiele więcej blokuję, przyjmuję defensywną postawę i staram się zbić tą żółtą, widoczną nad paskiem zdrowia pasek postawy. Dopiero zbicie go, pozwolenie się przeciwnikowi zregenerować pozwala nam bossa oszczędzić i tutaj pokażę, jak wygląda oszczędzenie pierwszego bossa w grze, czyli botanika. Tutaj już zaraz powinno się to stać. Aha, chyba Państwu pokazywałem, no tak, zły fragment, <laughs> przepraszam. No to tutaj jest ten fragment y, defensywny, możecie Państwo chwilę zobaczyć. Ładuje się te pa- ten pasek na górze i tutaj już same oszczędzenie. W jednym z wideoesejów pojawiał się też cytat, że oszczędzając przeciwników, w ich oczach widzimy wstyd, a w naszych oczach widzimy moc. No coś też w tym jest. I tutaj przy tym enigmatycznym znaku pojawia się pierwszy symbol oznaczający, że już jedną piątą tej etycznej ścieżki udało nam się wypełnić. Gdy gracz w Sifu oszczędzi wszystkich przeciwników, wtedy dopiero tak naprawdę ma dostęp do tego prawdziwego zakończenia. Czemu jest prawdziwe? No bo po nim dopiero widzimy napisy końcowe. No to jest jasny sygnał, że skończyliśmy grę. Tutaj Państwo będą mogli zobaczyć to prawdziwe zakończenie. Ono, ono odbywa się po tym, jak oszczędziliśmy tego finałowego przeciwnika Yanga. On być może nas zabił, to jest trochę enigmatyczne i otwarte, no ale właśnie po raz pierwszy w tej chwili widzimy bohatera w harmonijnym miejscu. Proszę zwrócić uwagę na tego smoka, który jest widoczny W oddali no mamy właśnie takie bardzo harmonijne, spokojne miejsce, no i po raz pierwszy na twarzy bohatera widzimy też uśmiech. Tutaj chcę, chciałbym zacytować profesora Wojciecha Cynarskiego, który tłumacząc semiotykę różnych elementów dalekowschodnich sztuk walk, pisał o smoku w, przy okazji kultury chińskiej, że symbolizuje rozwagę, mądrość, siłę duchową i moc. Także no właśnie to etyczne przejście gry zagwarantowało nam, przynajmniej tak gra nam symbolicznie pokazuje, rozwagę, mądrość, siłę duchową. To są te cechy, które zdobyliśmy przy tym przejściu gry. No wcześniej oczywiście zdobywaliśmy umiejętności walki, no ale dopiero tutaj w pełni ten duchowy rozwój się zakończył. Także Sifu staje się nie tylko doświadczeniem zdobywania z bohaterem umiejętności sztuk walki, ale także moralnej wiedzy. Warto sobie jednak zadać pytanie, co oznacza tak naprawdę to W D, skąd to się wzięło i jaki moralny kod wypełniamy, oszczędzając tych przeciwników. Czy on jest związany z chińską tradycją, czy jest raczej kreacją studia Sloclap. Wcześniej wspomniany Wojciech Cynarski no, wskazywał w swoich licznych artykułach na ten temat, że dalekowschodnie sztuki walki kładą nacisk na równoczesny rozwój duchowy i cielesny. Także ten aspekt gry faktycznie by się zgadzał. Też zgadzałby się no, z takim popularnym, myślę, postrzeganiem tych dalekowschodnich sztuk walki. Jednak Sifu spotkało się z słuszną, niesłuszną, to jest już kwestia dyskusyjna i otwarta, ja tutaj nie będę na to pytanie odpowiadał, no ale właśnie z zarzutem, że nie jest to wcale autentyczny obraz kultury chińskiej, no ale jakaś taka fantazja zachodniego studia na temat no właśnie tego wschodniego systemu sztuk walki, jego konotacji etycznych i filozoficznych. Peter Lorge zwracał uwagę na fakt, że sam termin kung fu to jest taki termin bardzo zachodniocentryczny, no bo on wszedł w użycie dopiero w dwudziestym wieku, kiedy to sztuki walki za sprawą no przede wszystkim medium filmowego Bruce'a Lee zrobiły taką mocną ekspansję na zachód i te chińskie systemy sztuk walki stały się bardzo popularne. On tutaj w swojej historii chińskich sztuk walk sam pisze, że nie będzie używał zwrotu kung fu, tylko wushu, który jest no właśnie bardziej odpowiada takiej mnogości stylów i szkół, które przez wieki w Chinach się rozwijały. Tutaj mowa o szkołach walki wręcz stricte, bo szkoły walki bronią też są liczne. No ale właśnie, jeżeli mowa o tym, że trudno tak naprawdę wyróżnić samo kung fu jako taki wyróżniający się pojedynczy styl, który dominuje przez historię w chińskich sztukach walki, co dopiero trudno go, trudno go połączyć z taką jednoznaczną i jasno zdefiniowaną etyczną postawą, jaką Sifu próbuje nam sprzedać, jako właśnie to, jako właśnie to Wude. No może ta etyka niezabijania, to rzeczone w Sifu Wude może wynikać z tego, że no, chińskie sztuki walki mocno łączą się jednak z, z praktykami duchowymi, no między innymi słynna świątynia Shaolin i mnisi będący jednocześnie zakonnikami. Oczywiście jedną z podstaw buddyzmu jest, podsta- jest postawa niezabijania, no ale właśnie ponownie znalezienie informacji o jasno sprecyzowanych tych zasadach Wude nie jest takie łatwe i na pewno nie jest łatwe jednoznaczne odniesienie ich do tej sztuki kung fu, która sama okazuje się taka trochę iluzoryczna i okazuje się być takim tym umbrella term. Dodatkowo o tym się już nie będę rozwodził, ale no Sifu oprócz tych różnych etycznych wskazówek kreuje też świat tak naprawdę fantastyczny z różnymi tajnymi zakonami, tajnymi, tajnymi klanami strzegącymi magicznych sił. No to też trochę ujmuje jakiejś takiej kulturalnej autentyczności, autentyczności, ale o tym nie będę się już rozwodził. No i chciałem tutaj wskazać na jakąś taką interpretację mojego zjawiska i powiedzenie, czemu tak może być. Grając w Sifu na pewno jasno widać inspiracje filmowe twórców. To jest nie tylko kino kung fu, ale w ogóle kino azjatyckie. No tutaj te dwa kadry jasno przywołują filmy, ten wyżej Oldboy, ten niżej Lady Snowblood. A w samym Sifu widać też wpływy bardzo wielu innych filmów. I być może, już kończę, być może to jest odpowiedź na to pytanie, że Sifu nie jest obrazem autentycznym chińskiej kultury i filozofii, ale raczej syntezą jakichś takich obrazów medialnych, które z tej kultury bracia Shaw w filmach trzydziesta szósta Komnata Shaolin, czy Pięciu Trucicieli, czy Bruce Lee w dwudziestym wieku na zachód eksportowali. To tyle ode mnie, tutaj jest bibliografia i bardzo dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękujemy za wystąpienie. Czy są jakieś pytania z sali? Proszę.
Czy interesował się pan recepcją w samych Chinach?
Nie, nie badałem tego, ale to jest ciekawy kierunek faktycznie.
Okej.
Mhm.
Ja chciałam e, dopytać, czy jakby oszczędzenie tych naszych przeciwników, czy to ma jakieś przełożenie na mechanikę, że nie wiem, nam nie, nie odblokujemy potem jakichś umiejętności, przez to będzie nam trudniej i że jakby, bo rozumiem, że to jest jakaś nagroda, tak, dla gracza do zakończenia.
E, tak. E, tak jak wspomniałem, e, niepokonywanie bossów e, no, wymaga trochę trudniejszej, właśnie trochę trudniejszego stylu walki ze względu na to, że on jest bardzo defensywny i on jest trudniejszy przez to do opanowania. Też za tym pierwszym razem jest o wiele trudniejszy dla gracza, kiedy on tak jeszcze nie wyczuł sobie tej gry, także on tak naturalnie wpisuje się bardziej w to drugie przejście. Nie, nie ma tam takich rzeczy, że na przykład niektórych umiejętności nie można odblokować. Ja tutaj jeszcze mogę na marginesie powiedzieć, skoro padło to pytanie, że no bardzo łatwo z tych alternatywnych zakończeń Sifu memować i śmiać się, bo w drodze do bossa, którego chcemy oszczędzić, można wyrżnąć wszystkich jego, jego ochroniarzy maczetą albo zrzucić ich z wysokości, to żadnego wpływu na zakończenie nie ma. No ale tak, te same walki z bossami różnią się mechaniką, jeżeli chce się ich oszczędzić.
Rozumiem.
Mhm.
A, e, czy jakby e, to zakończenie takie, można powiedzieć, moralizatorskie w Sifu, mm, nie bierze się też może z takiego spojrzenia zachodniego na konfucjańskie wartości, na to, co jakby my uważamy, że y, czym jakby żyją e, na wschodzie, tak, w Chinach, tak, jakie są ich praktyki, bo ale z drugiej strony w rzeczywistości jest jednak na, nasze jakby spojrzenie online z wymianą kulturową pomiędzy Chinami bywa nieco inne.
Mhm.
Bardzo często jakby patrzymy pod tym kątem, na przykład jak gramy w jakąś grę, że o, jest osoba z Chin, czy, czy w ogóle ma, ma jakieś znaki w niku i okazuje się, że jest cheaterem. Właśnie jest taki trochę dysonans, że no z jednej strony Sifu stara się wykuć tą, tą jakby te, te, ten jakby te, te, te wartości dobre, takie, takie sztandarowe, pokazać to od, od jak najlepszej strony, a z drugiej strony nasze własne doświadczenia z tymi osobami <laughs> bywają zupełnie inne i spotykamy się z cheaterami.
Hmm. Ja za mało chyba gram w grę online, żeby do, do, do tego aspektu się odnieść, ale mogę też powiedzieć o tym, że czemu jest taki obraz, no na przykład wspomniany film trzydziesta szósta Komnata Shaolin, tam moralna droga bohatera przypomina no właśnie tą z Sifu. No i to też jest film braci Shaw, który no tutaj myślę, że możemy się zgodzić, że prezentuje raczej taką popową wersję historii klasztoru Shaolin i w ogóle chińskich sztuk walk. Tam bohater Po tym, jak jego rodzina zostaje zabita, trafia właśnie do zakonu Shaolin, zaczyna uczyć się sztuk walk z takim zamiarem zemsty, no a tam ci buddyjscy mnisi usilnie próbują mu wybić z głowy te, te, tą wartość zemsty i zastąpić ją jakimiś takimi buddyjskimi, buddyjskimi praktykami, na ile to jest zgodne z kulturą chińską. No ja się nie będę wypowiadał, bo tak jak mówię, nie jestem ekspertem, ale gdzieś tam ten trop w tych no właśnie medialnych, filmowych przedstawieniach w dwudziestym wieku się pojawiał. Podobnie niektóre filmy z Bruce'em Lee, Wściekłe pięści na przykład, też jest film o zemście, który też, mimo że Bruce Lee tam tą zemstę dopełnia, to on się kończy tak ambiwalentnie, bo on uznaje, że no tam poniesie karę za swoje zbrodnie, być może nawet uznaje to, co zrobił za zbrodnię i oddaje się w ręce policji, idzie do więzienia. Także ten motyw zemsty, która gdzieś tam zostaje utemperowana w tych popularnych na zachodzie obrazach kultury wschodniej się, się pojawia i być może właśnie to jest powód.
Dziękujemy bardzo. Y, już nie ma dalszych pytań, więc jest komentarz.
Jest komentarz na streamie.
O, o.
Okej.
Okej. To możemy sobie pozwolić jeszcze w sumie na odpowiedzenie. Jeśli...
Nie wiem, przeczytasz?
Tak, tak, tak. Dobrze rozpoznany kontekst skupienia się na aspekcie rozwoju duchowego i moralnego, który jest kluczowy dla chińskich sztuk walki. Gra była bardzo dobrze przyjęta w Chinach, a aspekt wybaczania wrogom był entuzjastycznie przyjęty. Luźny cytat z jednej z recenzji. Tylko, nie, tylko jeśli jesteś prawdziwie silny, masz możliwość przebaczania. Studio jest chwalone za zrozumienie prawdziwego ducha kung fu. P S. Niektórzy chińscy gracze stwierdzają, że jeśli chodzi o system walki, jest lepszy niż w grach z serii Soulsowych. Oj, to kontrowersyjne.
No, ale to bardzo dobrze, bardzo dobrze, że komentarz eksperta padł.
Czyli mamy komentarz ekspercki.
Myślę, że on dobrze dopełnia moją prezentację, a w ogóle ten wątek soulsowy w kilku wideoesejach, które oglądałem, często też się pojawia i porównania właśnie do, do soulsów tej gry i do doświadczenia tego systemu, który jest trudny dla gracza w nauce. Także to już ostatni komentarz ode mnie, uciekam i bardzo dziękuję.
Dziękuję.